Witam w podcaście A I Codziennie i dziś możesz posłuchać o wzroście sprzedaży Samsunga, o akwizycji Sizzle A I przez Altman Campus oraz o nowej inicjatywie World Health Organization dotyczącej etyki A I w medycynie. Pierwszy temat. Samsung osiągnął rekordowy zysk kwartalny, co w dużej mierze zawdzięcza zwiększonemu popytowi na układy pamięci i komponenty A I dla centrów danych. Firma dostarcza komponenty dla kluczowych graczy w branży A I, takich jak OpenAI czy Google, a jednocześnie intensyfikuje pracę nad własnymi procesorami A I, co może zmienić dotychczasowy układ sił w dziedzinie sprzętu. Ten trend pokazuje, że hardware znów staje się fundamentem innowacji i to w erze, gdy większość uwagi skupiona jest na samych modelach. Drugi temat. Altman Campus, wsparte finansowaniem Sama Altmana, kupiło platformę edukacyjną Sizzle A I, której technologia zostanie zintegrowana z ofertą kampusu edukacyjnego. Sizzle A I ma ponad milion siedemset tysięcy użytkowników, a po przejęciu Jerome Pesenti, założyciel platformy i były szef A I w Meta, dołączy jako C T O projektu. Dzięki tej transakcji Altman Campus przyspiesza swój rozwój o około dwa lata, a użytkownicy będą mogli korzystać z adaptacyjnych kursów, symulacji i spersonalizowanej edukacji opartej na generatywnej sztucznej inteligencji. To przykład, że A I w edukacji to nie tylko teoria, to bezpośrednia inwestycja w kapitał ludzki przyszłości. I na koniec Światowa Organizacja Zdrowia opublikowała nowy raport wzywający do globalnych standardów dla odpowiedzialnego stosowania A I w medycynie. Organizacja wskazuje, że automatyzacja diagnostyki czy terapii musi być prowadzona z przestrzeganiem zasad transparentności, ochrony danych pacjentów i nadzoru regulacyjnego. Raport sugeruje stworzenie międzynarodowego rejestru algorytmów medycznych, aby umożliwić audyt, kontrolę jakości i zapobiegać nadużyciom oraz błędom klinicznym. To ważny krok w kierunku zbudowania zaufania społecznego do rozwiązań A I w obszarze zdrowia. Dziękuję za wysłuchanie, słyszymy się jutro. Cześć!